Witajcie, tu Dosiek. Zapraszam na rozgrywkę z gry Marvel Heroes. Jak widzicie, tutaj w moich bohaterach już jest Emma Frost. Jest także Wolverine. Zaczniemy rozgrywkę z Emmą Frost. Niestety nie będę nagrywał duo, na pewno nagram odcinek z moim znajomym w grę Duel of Champions.
Ugh, don't bother Wolverine. He enjoys this.
To jest niestety. Będę nagrywał w Duel of Champions. Będzie tam rozgrywka czy dwie z moim znajomym i postaram się z innej gry nagrać.
Does the hurricane wait to act? By the bright light.
Gdzie mogę cofnąć misję?
You can have Hell's Kitchen. I'll stick to protecting Saks Fifth Avenue.
Dobra. I nie będę robił całego storyline'a. No tu mamy prolog. Dobra. Nie będę robił całego storyline'a, ponieważ będzie to strasznie długie i przy okazji strasznie monotonne. Nie mam osoby, która miałaby czas nagrać całe i postaram się dla was wybrać najciekawsze misje, najciekawsze fragmenty, no, żebyście mieli co oglądać, żebyście zobaczyli, co się tam pozmieniało, bo w patchach wchodziły nowe misje, różne zmiany były.
I am Uatu. We could use more people like you around.
No więc tutaj mamy już nasze misje zrobione. Opowiem coś o umiejętnościach, które mamy na sam początek. Kompletnie mi wyleciało, gdzie były. Nie i U, nie U. I, nie I. Jezu, gdzie były umiejętności? P, dobra. Mamy tutaj ustawiony Psy-Bolt. Atak podstawowy. Jest to range attack, tak. Umiejętność pod A, Physic Domination. Obszarowa. Ok, i możemy, jeśli ma poniżej 20%, możemy wejść w umysł wroga i sterować nim. I to jest z drugiego drzewka. I trzecia umiejętność z pierwszego drzewka, Omega Telepath, jest umiejętnością obszarową. I umiejętność wygląda tak, stunuje wrogów. Więc rozpoczniemy nasz prolog. Jest to zupełnie inny prolog. Po patchach zostało to zmienione. Teraz misja polega na wejściu do banku. I wow, poszło szybko. Pozmieniały się też ikonki, jak widzicie, czcionka jest inna zupełnie. No, ja nie mogę pokazać tej umiejętności nowej, no. O, dobra, weszło w niego. A, bo jeśli ma mniej niż 20...
Nie, zaraz. A jeśli jego życie spadnie do 20%, to w tym momencie chyba przestaje atakować. No. Dobra. Nie możemy go zaatakować. I... Jej, naprawdę fajna umiejętność. Już od samego początku bardzo mi się podoba.
Hope you didn't start the party without me.
Dobra. Kobieta kot. Widzę, o, pierwszy boss. Wątpię, żebyśmy mogli wejść w jej umysł. Dobra, tą umiejętność można przytrzymać. Oj, zaraz będziemy mieli cały poziom.
How about the target first?
Przejmij kogoś. A, przejmij kogoś. Okej, jesteśmy w jego umyśle, więc mamy sojusznika. Fajnie to wygląda. Później po tym prologu spojrzymy na te umiejętności, jak inne wyglądają. Zaraz będziemy mieli drugi poziom, to przy okazji tego się staramy coś zrobić. Przejmiemy kolejnego. Dobra, podniesiemy życie. Tak, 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 tak. Jest strasznie wolno idzie. Pozmieniali coś. Mobki są strasznie mało żywotne, natomiast boss ma dużo tego życia. Słyszałem coś o tych zmianach, że tak ma zostać zrobione, ale nie sądziłem, że aż na takiego... Na taki minus moim zdaniem. Albo aż tak dojechane są te postacie. No ale cóż. Znowu kolejny. Już podoba mi się ten styl. Lubię grać przywołańcami i powiem, sprawia mi to przyjemność.
Okay, fine. You got me. Oh, at last. The recognition I so richly deserve.
Zawsze we wszystkich grach.
Do you see pockets on this outfit?
Okej, pełny inwentarz.
You mind signing an autograph for my kid?
Mamy misję skończoną. Już nas do Avengers Tower przynosi. Dziwne. Dobra. Tutaj możemy dać punkt w Flaming Strike. Okej, ona ma diamentową formę. To jest taka ciekawa rzecz u niej. Okej, tu mamy jeden punkt umiejętności dodać i tu możemy dodać.
Oh, look what I can do now.
Dobra, rzućmy sobie umiejętności na pasek. I jesteśmy w diamentowej formie. Bardzo fajnie to wygląda wizualnie. Nie, jest świetne wykonanie. Dobra, wchodzimy do Avengers Tower.
Oh. Dobra, tak więc tak jak mówię, staram się te najciekawsze misje pokazać, taką drogę nie pełną, ale we fragmentach z tej drogi do tego 30 poziomu.
People really called you a goddess?
I tak samo zrobię z Wolverinem.
They must have low standards where you come from.
Taki będziecie widzieli na bieżąco rozwój tej takiej postaci mojej. Już przeszliśmy prolog. Tak, prolog już jest zrobiony, znaczy może moglibyśmy odbić tam od banku w bok. Tam chyba jeszcze jest misja.
Do you have need of my assistance?
Ale idziemy już do pierwszej części.
Heads up, people. This is Nick Fury, director of S.H.I.E.L.D.
Jeśli chcecie wiedzieć, nie będziemy oglądali tego filmiku, powiem, o co chodzi.
I've called you here because we have a bit of a situation. As we speak, the supervillain prison known as the Raft.
Story w Raft jest pierwszą misją teraz. Okej. Misję. W ogóle cały storyline polega na tym, że z więzienia uciekli super złoczyńcy. I teraz po kolei z nimi wszystkimi walczymy. A więc zaczynamy. Diamentowa postać. Ok, używając innej umiejętności zmieniamy naszą formę. Spróbujmy wejść sobie w niego. A ten umarł. Ok. To jest nasz. Więc lecimy. Ale chodź, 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 ten nasz. Dystansowy byłby fajniejszy chyba. No, tu mamy podpowiedzi standardowe. Tego dużego moglibyśmy przejąć. Dobra, dawaj. Ale przejmij go. Dał radę, dobra. Duży plus, już od samego początku mi się to podoba. I przez jej siłę ma już dostać nerfy, ta postać. Już słyszałem o tym. Naprawdę poprawili na plus opcje graficzne. I jest bardziej w stylu takich komiksów, co nadało zdecydowanie lepszy klimat tej grze. Ta czcionka, mapa troszkę lepiej wygląda. Weźmy to. O, fajnie przyciemniało teraz. No i spójrzmy sobie na ekwipunek. Tu mamy Eternity i medal. Gdzie jest medal? Tutaj jest Black Cat, załóżmy to. Ok.
Idzie łatwo, bo to jest początek gry, tak więc standardowo jest trudno, żebyśmy zginęli. Jak to w każdej grze. Nie pamiętam gry, w której na początku byłoby tak trudno, że nie dałoby się jej przejść. Używam troszkę. Idziesz? Przyciąłeś się. A czemu nie mogę zniszczyć skrzynki? Dobra. Okej. Ruszy się teraz? Mam nadzieję, że zaraz do mnie przyjdzie. Dobra, niepotrzebnie to kliknąłem. O, jest znowu. Chodź, chodź, chodź tu. Chodź tu! Do mnie. Do mnie, moja desko. Jesteś mój, jesteś mój. Nie wiem, czy dostajemy za niego doświadczenie. Tak jakbyśmy go zabili, czy nie. Tutaj będzie pułapka, standardowo. No chodź, chodźcie, chodźcie. Nie ściągaj ich w miejsce. Zadaj obrażenia obszarowe. Nie no, ciekawie to wygląda.
Pathetic.
I spróbujmy. Tak, uderzenie pięścią, standardowo. O, nawet kopnięcie można kombosy zrobić. Mamy zwiększoną obronę pod postacią Diamond. I... O. Okej, za życie nam rośnie ten armor. Jakby.
The recognition I so richly deserve.
Okej, atak podstawowy. Czyli atak podstawowy nam wychodzi z tej formy. Musimy używać tylko niej, żeby walczyć. Okej, tutaj musimy przyzwać sobie bossa. Szybko dodamy punkt, tu mamy kopnięcie
Oh, look what I can do now.
z Diamond Form. A, nie to się.
I need time to collect my
Okej, wyjdziemy z tego. One opierają się na tej energii. Tak więc trzeba rozważnie. Już zauważyłem. Okej, wszedł. Oj, po użyciu umiejętności takiej krótkodystansowej mogłaby podchodzić do wroga, to byłoby całkiem okej. Więc trochę głupio, że nie podchodzi.
Welcome to your new inferiority complex.
Okej, jakieś buty mamy. Załóżmy to. Też mamy kolejny przedmiot. Czy dało nam to jakąś umiejętność? Tak. Szarża? Tak, szarża. Okej.
Czyli można grać nią typowo pod Diamond Form lub można nią grać za pomocą mocy umysłu, mocy coś tam, coś tam. On umarł, więc musimy sobie nowego przydupasa ściągnąć. O, nie, uciekaj od niego. A, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Ała! A, najpierw redukuje do 20% życie i dopiero go ściąga. Nie wiem, nie łapię. Nie łapię tego skilla i wiem, że robi nam przydupasa i to mi się podoba. Tak więc trzeba korzystać, póki można. Dawaj, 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 niszczymy, niszczymy.
Diamond has limits.
Za te duo to nie wiem, czy... Przepraszam, po prostu nie mogę nikogo znaleźć chętnego nagrywania tego. I zostałem uświadomiony, że nagrywanie całego storyline'a zajmie strasznie długo i prawdopodobnie każdy z was, który to ogląda, jeśli w ogóle dotarł do tego fragmentu i nie obejrzał samego początku, żeby zobaczyć tylko, jak ona wyglądała i już wam się znudziło, jest na to duża szansa, że będzie oglądało kolejne odcinki. I nikt mi tego nie obieca i nikt mi nie da pewności tego. A ja muszę zejść jeszcze tam, żeby to zrobić, więc postarałem się wybrać te w miarę ciekawe misje. Jeszcze te, które się zmieniły trochę. No, wy możecie zagrać w tą grę. Jest to gra darmowa. Nie jest to jak na przykład taki Don't Starve albo The Mighty Quest, do którego trzeba dostać beta albo trzeba je odpowiednio kupić. Tak więc, tak jak nagrywanie Lola. Rozumiem nagrywanie Lola, ktoś ogląda, bo chce poglądać ciekawe zagrania, jakieś rzeczy, których, nie wiem, ktoś, kto lepiej gra od was. I to jest zrozumiałe. Chcecie się czegoś nauczyć od kogoś, kto no, pokazuje jakiś tam poziom.
Maria Hill, agent of S.H.I.E.L.D.
W tej grze, no, trudno powiedzieć o pokazywaniu jakiegoś poziomu, o robieniu czegokolwiek, nie wiem, lepiej od innych, no bo to jest kwestia ekwipunku. Wydanie kilkanaście złotych na... Nie da się tutaj tego zrobić tak jak na przykład w Diablo. O, dobra, Denis nie kliki. Tak jak w Diablo. No ale też te pieniądze dużo dają. No, tutaj jest warte pokazanie postaci, zanim wy na przykład wydacie pieniądze na nią. Warto jest pokazać, jak gra wygląda, zanim ją ściągniecie. Zanim wbijecie ten 30 poziom, no bo to chwilę zajmie. On ożył? No fajnie, ożył.
G. Dobra. Tak więc nie wiem, mam nadzieję, że rozumiecie po prostu mój tok myślenia. O, coś żółtego.
Next time, try walking into traffic.
Ale fajnie.
It might hurt less.
Co tu mamy?
I don't feel superior.
Apteczkę.
I am superior.
Okej. Tak więc kończymy pierwszy chapter? Nie, prolog. To był dalej prolog. Czyli dodaję po prostu początkową misję do tego. I gdzie możemy przejść? Tu musimy z nim porozmawiać. I
We are fortunate that I have
wracamy do Avengers Tower. Tak więc możecie, dajcie mi znać, czy chcecie na zmianę z Wolverinem, czy chcecie samą Emmę do tego
Why are we standing around?
The Raft Assault was a spectacular success, if I do say so myself.
30 poziomu te urywki, czy chcecie trochę tego, trochę tego, bo ja na pewno zrobię tak jak na wszystkich. Jej, zamyśliłem się, się wyłączyłem trochę. Na pewno zrobię prezentację bohatera, tak jak dotychczas z każdą
I skipped out on a date for this?
Wanda, didn't you hear?
podstawową. Będę się starał jakieś opowiadać o tych zmianach.
Red is so last year.
W trakcie tej rozgrywki też opowiem trochę o tych zmianach, bo ja ich wcześniej nie miałem opcji zobaczenia. I na pewno w najnowszym patchu wchodzą kolejne rzeczy, kolejne nowe misje, które też mam nadzieję, że wam zaprezentuję. I to już nową postacią. W międzyczasie zbierając Eternity Splinters, które mam nadzieję, levelując te dwie postacie, dojdę do tego poziomu 150, ale fajnie. Nawet nie wiedziałem, że to pozmieniali graficznie. Jeśli dojdę do tego poziomu 150, czy tam 200, postaram wylosować się jakiegoś bohatera. To też wam wrzucę filmik z losowania. Chyba że dacie mi znać, kogo konkretnego chcielibyście jeszcze zobaczyć, to wtedy go wezmę. A póki co dziękuję wszystkim za uwagę. Zapraszam na kolejne odcinki i dajcie mi znać, co o tym sądzicie, jest dla mnie naprawdę bardzo ważne. Tak samo jak zostawienie oceny pod filmikiem. Tak więc ja dziękuję wszystkim. Trzymajcie się, na razie.